Witajcie w Retro Rabbit Show. Jest to ostatni, dziesiąty odcinek serii i być może następnej serii już nie będzie. Zresztą zobaczymy, będę o tym mówić pod koniec filmu. Ale wróćmy do tego, co nas czeka, ponieważ ostatni odcinek jest odcinkiem specjalnym. Nie będzie gier New Retro, będzie za to pięć gier starych, a motywem przewodnim dzisiaj są stare gry rajdowe. Zobaczcie jakie. Będą na przykład szalone rajdy po całym świecie, bardziej realistyczne rajdy, ekstremalne rajdy, polskie rajdy i rajdy z jajem. Zaczynamy od International Rally Championship, która dostępna była też pod innymi tytułami. Ale ja, jako posiadacz wersji pecetowej, pamiętam tę grę pod nazwą International Rally Championship. Jest to bardzo stara gra, bodajże z dziewięćdziesiątego siódmego roku, gdzie mamy do czynienia z bardzo pradawną grafiką software'ową, gdzie wszystko się rysuje dosłownie pięć milimetrów przed nami. Będziemy się ścigać po bardzo dużych torach rajdowych, które bardzo często są podzielone na okrążenia i gra w bardzo sprytny sposób, nie mówiąc nam o tym, pętluje się dwukrotnie, więc rajdy będziemy się ścigać bardzo często na dwa okrążenia i nie będziemy nawet tego świadom, że jedziemy ponownie to samo. Ilość dostępnych rajdów jest dość spora, będziemy się ścigać dosłownie po całym świecie, będzie dużo krajów um, południowych, na przykład Południowa Afryka, będą kraje jakieś typu Brazylia, Argentyna, Chile. Jakby ilość krajów jest naprawdę dość oszałamiająca i każdy kraj oferuje coś unikalnego, co jest świetne. Sama gra jest niesamowicie turbo arcade'owa. Model jazdy nie ma absolutnie nic wspólnego z realizmem, nie mówiąc o bardzo śmiesznych kraksach w tej grze, ponieważ kraksy, jakie są wykonywane, są prerenderowane. Do takiego stopnia, że gra w żaden sposób nie oblicza tego, jak twoje, twój samochód powinien zostać jakby uszkodzony czy ten, tylko po prostu zawsze się odpala ta sama animacja, jak walniemy zbyt dużym impetem, w przeciwnym razie samochód się po prostu odbija od bandy, ponieważ na tym tak naprawdę ta gra głównie polega. Rajdy odbywają się w dwóch różnych trybach zabawy. Albo mamy taki wyścig, gdzie jedziemy tak naprawdę solo i walczymy z czasem innych dziewięćdziesięciu bodajże kierowców, albo mamy wyścig ze startu wspólnego technicznie, gdzie wszyscy jakby ruszają razem i możemy spotkać naszych przeciwników. I dość unikatowy punkt w tej grze, co się zdarzało taką rzadkością w tamtych latach w grach wyścigowych czy rajdowych, to wymaganie ładow- nie ładowania, tylko zasilania paliwa. Są specjalne strefy, jest ich <laughs> bardzo mało na mapie, najczęściej jest jedna na okrążenie, ewentualnie dwie, więc musimy bardzo bacznie sobie obliczyć, czy nam wystarczy paliwa i musimy stanąć na tej specjalnej wyznaczonej żółtej strefie, żeby załadować paliwo. Więc <laughs> gra w pewien sposób łączy element z F jeden <laughs> zatrzymując się na pit stopie i ładując nasz, nasze paliwo. To jest dość unikatowe, co sprawia, że to tylko dodaje dodatkową warstwę zabawy. Nie mówiąc o tym, że gra ma split screen na dwie osoby, więc możemy wszystkie te tryby zagrać sobie z kolegą, więc zabawa jest naprawdę przednia. Dzięki tej różnorodności poziomów gra się wcale tak szybko nie nudzi. Jest to trochę zauważalne, że jednak jest to gra bardzo stara i nieważne ile byś zamontował modów, jakie gra oferuje na komputer, jakiś łatek i wtyczek na Nglide i tak dalej, no to niestety trzeba się przyzwyczaić do tej dość archaicznej oprawy audiowizualnej. Mi ona nie przeszkadza w żaden sposób, ale wiem, że są tacy ludzie, którzy, którym ciężko jest przejść na takie stare czasy, bo na przykład nie urodzili się w tych latach, gdzie, gdzie takie gry jakby były podstawą, nie? Graficzną. A tutaj mamy International Rally Championship, która sprawia fun. Gra jest spoko, natomiast brakuje w tej grze ewidentnie głębi, tak? Po prostu je, je, przez większość czasu będziemy jechać prosto, czasami będzie jakiś mocniejszy zakręt, często będziemy oglądać tą samą animację uderzenia i w sumie tu się kończy cała zabawa tak naprawdę i cała głębia. Nie ma tutaj za bardzo się o czym rozgadywać. International Rally Championship dostaje ode mnie taką neutralną piątkę. Jest to gra, którą można sprawdzić, przetestować, pobawić się, ponieważ wyszła na wiele różnych platform i w sumie na każdą platformę wyszła pod inną nazwą. Ale ja się osobiście dość fajnie bawiłem, zwłaszcza gdy załączyłem soundtrack eurobitowy, ponieważ z jakiegoś powodu wersja komputerowa tej gry nie ma soundtracku. Nie wiem dlaczego, może mam uszkodzoną płytkę czy coś. A teraz utnijmy International z tytułu i przechodzimy do Rally Championship dwa tysiące jeden, która też czasami miała podtytuł Mobil One Rally Championship. Jest to akurat gra, która jest kontynuacją twórców International Rally Championship. Jest to nowe podejście do tego tytułu i tym razem gra przychodzi w o wiele większy realizm i ten realizm nie tylko doskwiera systemowi jazdy, który jak na tamte lata może nie robi jakiegoś wielkiego wrażenia, bo to w sumie dalej się jeździ bardzo arcade'owo, bym powiedział. Na pewno nie tak arcade'owo jak w I R C. Natomiast tutaj realia doskwierają pewnej symulacji uszkodzeń i tego, jak tak naprawdę odbywa się sezon. Nie mówiąc o tym, że ta gra jednak bierze pod uwagę I R C i będziemy się ścigać głównie na terenie Wielkiej Brytanii, różnych landów Wielkiej Brytanii, gdzie właśnie I R C się toczy głównie. Więc będzie dużo wiochy, będą padały deszcze, będą też śniegi dość solidne. I jeżeli miałbym opisać tą grę jednym zdaniem, po której prawdopodobnie część z Was od razu będzie wiedziała, co to jest za gra, to powiem tak. Jest to gra rajdowa, w której jeden O S trwa aż czterdzieści minut.
Wydaje mi się, że po tej podpowiedzi wszyscy będą wiedzieli, że chodzi mi o Rally Championship, ponieważ gra w naszym kraju była dość kultowa. Była przede wszystkim tania, kosztowała dwadzieścia złotych w dużym boksie. Szkoda, że nie wziąłem pudełek od gier do nowego mieszkania, bo bym wam pokazał do kamery. Polska wersja językowa posiadała Leszka Kuzaja jako, jako tego osobę, która nam czyta notatki o zakrętach. Była też Martyna Wojciechowska do wyboru. Także jest y, fajna różnorodność, jeżeli chodzi o polską wersję językową. I przede wszystkim gra ma bardzo fajny soundtrack. Muszę przyznać, że bardzo mi się podobał. Gra jest strasznie trudna, tryb kariery jest bardzo, bardzo trudny. Ja nie byłem skłonny przejść trybu kariery. Za każdym razem w połowie, połowie rajdu, jakby jeżdżąc O S-y, co dwa lub trzy O S-y jest strefa serwisowa i mój samochód się bardzo często niszczył do momentu, gdzie po prostu nie byłem skłonny dojechać do tej strefy serwisowej, ukończyć etap. Ponieważ, jak już mówiłem, etapy są bardzo trudne, są bardzo wąskie drogi, są wymagające, samochód się szybko niszczy, a bardzo rzadko możemy go naprawiać, a jeżeli już możemy go naprawiać, to musimy iść na duże cięcia czasowe, ponieważ tutaj strefa serwisowa pobiera czas za każdą naprawę i jeżeli nie wykorzystamy, jakby możemy wykorzystać tam, nie wiem, sześćdziesiąt minut na przykład na naprawę i jeżeli przekroczymy ten limit, no to niestety jest nam doliczony czas karny, tak, że marnujemy czas w strefie serwisowej zamiast jechać rajd. Więc bardzo często tego rajdu po prostu nie byłem skłonny ukończyć, co jest strasznie, strasznie trudne. Samochód się po prostu niszczy z łatwością. Gra posiada też podobny schemat do tego, jaki oferuje I R C, czyli mamy rajdy, gdzie jest tam, nie wiem, stu kierowców i ścigamy się na czas, gdzie jedziemy sami na mapie i po prostu bijemy się na checkpointach z czasem. Jest też tryb w pewien sposób ze startu wspólnego, ale nie startujemy ze startu wspólnego, tylko możemy rzeczywiście spotkać innych kierowców, którzy się ścigają przed nami lub za nami. Jest też split screen na dwie osoby w tej grze, co jest bardzo spoko. Dużo godzin prze-, przeleciałem z kolegą grając na split screenie. Split screen ma tą wadę, że nie ma botów, więc możemy się ścigać tylko we dwójkę, ewentualnie walczyć na czas. I najfajniejszy aspekt Rally Championship, największy fun jest, gdy wpiszemy kody do gry, ponieważ to były czasy, gdzie wpisywało się w menu gry kody, wpisywało się słowa kluczowe, które dodawały bardzo dziwne rzeczy. Więc jeżeli zastanawialiście się, jak można jeździ-, przejechać rajdy ziemniakiem, albo jak można przejechać rajd samochodem pełnym owiec, albo jak można przejechać w rajd wózkiem sklepowym, to ta gra oferuje Wam taką fantazję. Wystarczy wpisać odpowiedni kod, a tych kodów była cała masa na odblokowanie takich szalonych samochodów. Rally Championship to bez wątpienia bardzo ciekawa gra, bardzo fajna gra rajdowa, która rzeczywiście pod kątem graficznym robiła furorę w tamtych latach.
Natomiast, no tak jak mówię, jest to gra trudna, jest przyjemna do jazdy, ale system uszkodzeń jest na tyle restrykcyjny i bardzo lubi cię karać, że ciężko jest osiągnąć jakiś konkretny sukces, ścigając się po tych naprawdę długich O S-ach. Rally Championship Mobil One dostaje ode mnie mocne sześć, a nawet sześć i pół. sześć i pół. Było Rally Championship, było International Rally Championship, to teraz będzie Rally Championship Extreme, czyli kolejna gra twórców Rally Championship i International Rally Championship. Tym razem mamy wariant Extreme, który mm, ciężko jest na komputerze ogarnąć, by działać z Windowsem dziesięć. Jakimś cudem mi się udało to odpalić, nie pamiętam już jak, ale była to ciężka jazda, żeby to ogarnąć. Tym razem mamy bardziej taki rajdowy styl gry, nie ma już żadnych licencji, samochody są różnorakie. Będziemy najpierw jeździli kitcarami, bardzo takimi słabymi samochodami, będziemy potem upgrade'ować do coraz to lepszej klasy. Rajdy są mniej detaliczne, jeżeli chodzi o szczegóły, natomiast sam rajd jest taki bardziej w stylu Colina McRae. Będą te etapy trochę dłuższe, natomiast jeżeli chodzi o level design, to jest on bardziej w stylu właśnie Colina McRae, przynajmniej ja mam takie skojarzenia. I powiem Wam szczerze, ja jestem z tego dość zadowolony. Model jazdy jest trochę bardziej arkidowy, zręcznościowy, ale nie jest taki zły. Graficznie nie powala jak na tamte lata, to już jest, to już są lata pełnych poligonów trójwymiarowych, więc jakoś to ten dupy szczerze mówiąc nie urywa. I poza taką zwykłą karierą, gdzie jeździmy po prostu rajdy na czas i potem liczy się suma czasu i tak dalej, zbieramy punkty, to szczerze mówiąc nie ma zbyt wielu ciekawych trybów do dyspozycji. Poza takim zwykłym trybem na, na jakby na czas będziemy mogli też przejechać tryb zręcznościowy, gdzie w stylu takiego prawdziwego arcade, prawdziwej maszyny będziemy mieli limit czasowy i będziemy musieli przejeżdżać przez bramki, żeby ten czas sobie doliczać. W przeciwnym razie samochód, przy samochodowi przestaje działać silnik, więc możemy jeszcze na ostatnich oparach ewentualnie do, dojechać do tego punktu kontrolnego, jak byliśmy blisko. Natomiast gra po prostu próbuje nas nauczyć poprawnej jazdy, żeby to jednak dobre czasy wykręcać, więc jest taki dodatkowy tryb do naszej dyspozycji. Rajdów jest o wiele mniej w tej grze, więc przejazd jednego sezonu trwa o wiele krócej. No jest to też taka gra, gdzie jak na sequel, to szczerze powiedziawszy można było być trochę rozczarowanym. Nie mówiąc o tym, że jest to dość solidna gra, moim zdaniem, ja się nawet dobrze bawiłem. Natomiast nie powiem, bardziej się bawiłem w poprzednich dwóch odsłonach tej firmy. Może im trochę zabrakło budżetu, żeby tą grę bardziej rozwinąć, więc pięć i pół wydaje mi się to jest świetna ocena dla Rally Championship Extreme.
Kolejna gra to gra od Polaków. Polacy z Techlandu kiedyś mieli swój etap z grami wyścigowymi i grami rajdowymi. I szczerze mówiąc, nie wiem, dlaczego oni z tego zrezygnowali, ponieważ robili naprawdę dobre gry kiedyś. Było Xpand Rally, o którym zaraz będę mówić. Był dodatek Extreme, Xpand Rally Extreme, gdzie postawiono bardziej na samochody terenowe. I było też G T I Racing, gdzie bodajże Volkswagen Golf chyba był sponsorem tej gry, więc wszystkie wyścigi toczyły się Volkswagenami. Ale to jest gra, o której lepiej nie wspominać, bo G T I Racing akurat ssało niesamowicie. Natomiast pogadajmy o Xpand Rally, ok? Jest to gra naszego studia Techland polskiego rodzimego i jest to bardzo solidna gra rajdowa, która niestety również oferuje dość wysoki poziom trudności, jeżeli chodzi o czasy przejazdu rajdów, przejazdy odcinków, przejazdy O S-ów. Będziemy mieli do dyspozycji kilka różnych rajdów, w tym rajd polski, i będziemy mieli okazję pojeździć niestety nielicencjonowanymi samochodami, które upodabniają się do samochodów prawdziwych. Ponieważ Xpand Rally nie miało pieniędzy na jakąkolwiek licencję, więc wszystko jest zmyślone. Będziemy mieli przejazd kariery jak w formie jakiegoś Battle Passa, że mamy pasek eventów i będziemy po kolei jeździć każdy kolejny. Czasami będzie kilka naraz dostępnych, zanim, nie wiem, dojedziemy do jakiegoś głównego takiego punktu, gdzie później musimy pojedynczo przejeżdżać, a potem nagle się dwa otworzą eventy, ale musimy jakby względem linii, jak w Battle Passie współczesnym, przejeżdżać te eventy, przejeżdżać różne mistrzostwa, czy też pojedyncze odcinki. Będziemy głównie się ścigać na czas, niech was to nie zmyli. Bardzo rzadko będzie okazja zobaczenia jakiegoś innego kierowcy na drodze. Czasem się zdarzy, ale jest to, jest to straszna rzadkość. Natomiast w większości przypadków będziemy się ścigać na czas z maksymalnie czteroma kierowcami w danych mistrzostwach. Będziemy zbierać pieniądze, naprawiać samochód, tuningować go, ulepszać, kupować, handlować. Także pewna jakaś forma podstawowa kariery jest zachowana. Niestety Xpand Rally również doskwiera problem poziomu trudności i problemu z poprawnym zarządzaniem finansami. Po prostu gra będzie od ciebie wymagała dużo, a ty, ciebie nie będzie na to stać. Więc będziesz musiał grindować ciągle te same eventy, żeby uzbierać pieniądze, żeby ulepszyć samochód lub kupić nowszy, żeby móc później osiągnąć sukcesy w kolejnych wyścigach. Więc no niestety element grindu jest trochę irytujący. Fajnie by było, jakby ktoś stworzył łatkę, która mogłaby, nie wiem, podwoić ilość zdobywanych pieniędzy, żeby tyle tego grindu nie było czy coś, żeby lepiej, bardziej przyspieszyć ten rozwój kariery. Ale jest to bez wątpienia bardzo ciekawa gra i karta historii naszego polskiego game devu, o której właśnie nie wiem, dlaczego Techland jakby zapomniał. Ja z przyjemnością kupiłbym i wsparłbym Xpand Rally dwa na silniku Dying Light. Może po prostu nie chcą ryzykować już w ten gatunek. Powiedzmy sobie szczerze, że gry rajdowe w dzisiejszych czasach to już jest jednak niestety nisza, która została wygryziona przez Dirt Rally, główny, głównie i serię W R C. Natomiast Jest to gra, o której raczej nie powinniśmy w żaden sposób zapomnieć, dlatego Xpand Rally dostaje ode mnie również sześć i pół, bo ja się dobrze bawiłem, no ale na moje umiejętności, no to niestety ciężko jest mi gdzieś tam dalej awansować bez grindowania. Ostatnią dzisiaj grą w ostatnim odcinku ostatniego sezonu Retro Rabbit Show jest Rally Trophy. Rally Trophy to bardzo kultowa w Polsce gra od Bugbear Interactive, firmy, która stworzyła pierwsze dwie gry z serii Flatout i chociażby Wreckfest, czyli moje ulubione gry wyścigowe. Tak się składa, że Rally Trophy jest też troszeczkę grą zapomnianą. Niektórzy kojarzą ją, natomiast nie mogą sobie przypomnieć jej tytułu, albo nie mogą sobie przypomnieć, jak ona wyglądała, a wygląda dość solidnie. To jest bodajże dwa tysiące pierwszy albo dwa tysiące drugi rok, już nawet nie pamiętam. Rally Trophy to gra rajdowa, bardzo króciutka, ponieważ jest chyba pięć rajdów tylko do dyspozycji. I jest to dzieło e, Finów i czuć ten feeling nordycki jeżdżąc. Model jazdy jest bardzo dobry, jest dość realistyczny. Sama gra jest z takim jajem, nie wiem, coś zdarza się taki O S, gdzie chyba krowa albo koza będzie przelatywała przez ulicę i nagle twój lektor, który czyta, twój pilot, który czyta notatki z zakrętami, wyraźnie da ci informację o tym, że, że, że coś przebiega. Więc gra ma taki swój klimacik śmieszny z takim jajem. Tak samo ścieżka dźwiękowa jest też ta, z takim jajem. Yy, I cóż, no niestety grę można przejść w półtorej godziny. Jeden przejść, przejazd jednego sezonu to jest kwestia półtorej godziny. Później możemy wziąć udział w wyścigach na okrążenia, takich rajdowych, rallycrossowych, ale to jest zabawa na kilkadziesiąt minut i w sumie to jest taki bonus. Nic poza tym. W grze jest bardzo mało samochodów, samochody też nie są licencjonowane. No i tutaj znowu wkrada się ten grind, tak, że jednak trzeba wygrać mistrzostwa, przejechać karierę, żeby w nowym sezonie nowe samochody były odblokowane. Jeżeli wpiszesz kod, ponieważ to też są czasy kodów, możesz odblokować wszystkie samochody z góry i wtedy masz większą selekcję do tego, czym możesz sobie pojeździć. Jest to gra, która jest fajna, jest bardzo przyjemna do jazdy, ja się w niej bardzo dobrze bawiłem i gra od kopa tak naprawdę działa na komputerach, nie trzeba nic z nią jakby eksperymentować, bo Bugbear akurat pod tym kątem dobrze robi gry. Natomiast no kurczę, jest za krótka. Z chęcią, z chęcią naprawdę chciałbym zobaczyć więcej rajdów, więcej tras, więcej kontentu w niej. No i niestety na jedynce się skończyło, Rally Trophy dwa gdzieś zaginęło i zaczął powstawać Flatout. Rally Trophy dostaje ode mnie też mocne sześć i uważam, że jest to akurat jedna z tych produkcji, że jako ciekawostkę warto jest sobie sprawdzić, jeżeli ktoś nie miał okazji, bo jest to naprawdę solidna gra rajdowa.
Moi drodzy, niestety to jest czas pożegnania z tym programem. Dziesiąty, ostatni odcinek Retro Rabbit Show dobiega końca. Chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować, zwłaszcza tym, którzy byli fanami tego programu, a znam kilka takich osób. Ale ponieważ mój kanał zmierza teraz w bardziej V R-ową stronę, to również pewne rzeczy muszą się zmienić. Dlatego też zauważyłem, że program z odcinka na odcinek był coraz mniej oglądany i zauważyłem też coraz mniejszą aktywność z waszej strony, co mogło spowodować, że być może nasze opinie na temat gier się trochę różnią. Niektórzy się może wkurzyli na mnie, że jakaś gra dostała za niską ocenę, co się bardzo często zdarza podczas recenzowania na YouTube, gdy mówimy tutaj o bardzo subiektywnych recenzjach, ponieważ ja tak naprawdę tych gier tu nie recenzuję, ja sobie tylko opowiadam o moich wrażeniach z grania w te gry na streamie, ja nawet ich nie recenzuję, nie opowiadam jakichś niestworzonych rzeczy detalicznie, tak? Jest to takie moje improwizowane, luźne opowiadanie. No i niestety w związku z powyższym yy, kończę jakby ten program, raczej do niego nie wrócę, chociaż kiedyś chciałem zrobić drugi sezon, ale może kiedyś coś z tym formatem pokombinujemy, może go trochę przerobimy, żeby on dotyczył wszystkich gier, nie tylko retro. Zobaczymy, co przyniesie moja głowa. To, co bardzo bym chciał od Was usłyszeć w komentarzach, to informacje, czy bardziej podobają się Wam filmy, gdzie właśnie sobie tak luźno tutaj opowiadam na green screenie o tych grach, które ogrywam, gdzie tak naprawdę nie są to takie poważne recenzje, gdzie, nie wiem, piszę na kartce skrypt, nagrywam dźwięk i tak dalej, tylko luźno improwizujemy, bawimy się, po prostu opowiadam o grach. Czy jednak właśnie wolicie takie bardziej spreparowane, przygotowane na kartce recenzje, jak na przykład V R recenzje czy wybitne dżemy, które się pojawiają na tym kanale. Więc dajcie mi znać, jaką formę bardziej preferujecie, a może uda mi się coś sklekotać z tego, żeby fanów mojego kanału, moich działalności, moich aktywności, mojego hobby, które prowadzę już dziewięć lat, za niedługo będzie dziesiąta rocznica w ogóle. Yy, chciałbym usłyszeć, czy chcielibyście właśnie zobaczyć też coś niewiarowego. Jeżeli to ma być coś niewiarowego od czasu do czasu, to chciałbym się po prostu dowiedzieć, w jakiej formie Was to najbardziej interesuje. A za ten czas bardzo serdecznie dziękuję za wsparcie i oglądanie Retro Rabbit Show. Mam nadzieję, że przez te dziesięć odcinków Wam pokazałem coś ciekawego. Było ponad czterdzieści gier, bodajże chyba czterdzieści trzy gry zostały tutaj zaprezentowane, w tym dziewięć gier nowych, gier New Retro, które się upodabniają do starych czasów, do gier retro.
Były gry lepsze, były gry gorsze. I cóż, <laughs> mogę powiedzieć, ja na pewno w większości przypadków się świetnie bawiłem, streamując te gry na moim Twitchu i ta zabawa jakby nie dobiega końca. Nadal streamuję gry niezależne, V R-owe i nie V R-owe na moim Twitchu, więc serdecznie zachęcam do zaglądnięcia. Mam nowy pseudonim o nazwie Łukasz Gra, zmieniłem go w zeszłym miesiącu. Także tyle ode mnie. Dziękuję serdecznie jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia.